Czy za szybko chcesz? Gdybyś, wiesz, chciał 30 lat. Galop.
Usiadzie czy?
Kręciłaś może?
Tak?
Usiadzie mieć, usiadzie kiedyś. Dobra, zmień kierunek, jedziemy ten dubel barek z galopu. Dobra, jedziemy z galopu.
Bardzo ładnie się
Galop.
Ładnie, ładnie.
Galop. Przytrzymaj konia, usiądź siodełko i zagalopuj zewnętrzną łydką.
O, zobacz, koń mu się zagotował.
Jedź, łyda, mocniej jedź. Galopuj zakręt. Łyda, jedź do przodu, dawaj do przodu kitę. Ale na wprost.
A, tak!
Jezus Maria, niepełnosprawny intelektualnie, naprawdę.
Taki nakręcimy film.
Właśnie, pod tytułem niepełnosprawnie intelektualnie.
Na konia.
Galopuj.
Tak zwana hipoterapia dla downów.
Łyda, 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 nie czekaj, łyda.
Tak.
Ale dlaczego nie idziesz z ręką na skoku? Tylko ciągniesz, głowa do góry.
Co grzywka ci się spociło, to? Nie wiem.
Pati, chcesz spróbować skakać na Negusie?
Słucham?
Na Negusie chcesz spróbować skoczyć?
On już chyba ma dosyć dzisiaj.
Nie.
Nie, nie ma szans.
On jest zmęczony za bardzo. Jedź, galopuj, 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 galopuj i czekaj równo.
Ach, jaki fajny.
Ale ręka do przodu i nie do góry.
No ale ja jeszcze ja nogę nie...
Takie to ja na nali skakałem.
Poczekaj, poczekaj jeszcze, poczekaj.
Ja pierwszy raz tą nogą skaczę.
Proszę?
Ja z tą nogą pierwszy raz skaczę.
Ona pierwszy raz tą nogą, co jej przypierdzielił, to skacze. Przy takiej ta
A co mnie noga
Ale
Michałowa
interesuje?
słyszałam.
kopnęła, że
Jedziemy.
Ach, to Michała.
to dziecko tydzień nie chodziło.
Bo ja myślałam, że to gwiazda.
Tu, nie, Michała.
Nala?
Kandala.
A nie, w tego.
My chyba wszyscy zmęczeni rzeczywiście.
Idź. Galopuj, galopuj, tu galopuj, galop, nie dodawaj, galop, równy galop. Ręka do przodu.
No urodzony skoczek, naprawdę.
O!
No, już mamy konia na zawody.
No.
No dokładnie.
Jeszcze raz jedziemy.
Ten też będzie na zawody. Jest skocznym pieron.
My wszyscy na paraolimpiadę.
Tak jest.
Lewa wodza, Patrycja, lewa wodza.
Jakbyśmy tak w trójkę, jak dzisiaj startowali.
No, no. Ale ten pierwszy skok to było jakieś zaskoczenie było totalne, nie?
Galopuj, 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 galopuj.
A z miejsca, tył!
O, ty!
A dlaczego z ciałem nie idziesz?
Oj, oj, oj.
No bo on mi wyskoczył z tym.
No on się zawahał, było widać, że się zawahał.
Podejdź do mnie.
On mi jeszcze stamtąd wyskoczył.
To nie on się zawał, tylko Pati się zachowała.
Bo tu masz galopować.
Zahawawała.
Zachowała.
Ania, połóż sobie rąk.
Bo ja go w ogóle w tym skoku nie czuję kompletnie, jakoś on tak...
Bo musisz go, tam musisz galopować.
Ale
Nie tutaj, nie dodawaj do przeszkody. Tylko tam go, nie, ale posłuchaj, co mówię.
w samym skoku.
Tam masz go galopować, nie pozwolić mu zwolnić i nie dodawaj do tej przeszkody. Równo galopuj.
Proszę bardzo.
A ty się patrz. Tak będzie skakać ze mną.
Jedziemy.
No. I to lepsze będzie skakać.
No i później musisz pedał wcisnąć po prostu. Nie dodawaj do przeszkody, bo ty ciągle dodajesz do przeszkody.
Nie masz Michał instynktu samozachowawczego. Ja już to obserwuję od dawna.
Mam.
Lewa wodza.
Nie.
Mam.
Nie.
Galopuj, galopuj.
To mi się tylko tak wydaje.
Mam, mam.
O Jezu, to jest taka długa ta przeszkoda.
Mam.
No właśnie.
Oj, i tu galop, tu galop, tu galop, tu galop.
A skąd ten koń wie, że ma tak długo wyciągnąć?
I teraz czekaj, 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 czekaj.
O pień!
A!
Widziałaś? Jeszcze raz.
A skąd koń wie, że na przykład ma teraz szeroko, a wcześniej miał wąsko?
Bo widzi.
On widzi to jak widzi?
No widzi.
No.
Podprowadź go bliżej przeszkody.
Normalnie.
Nie, wydaje mi się, że nie widzi chyba.
Widzi, widzi.
Widzi, widzi. Tu galopuj, tu i czekaj, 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 czekaj.
A!
Trzeba było po co go wychodzić przed tego konia?
No ja go chciałam, żeby podszedł.
Niech on podejdzie sobie, on chciał ładnie podejść.
No właśnie chciałam! On mi wyskoczył.
Nie wyskoczył, tylko wyszła z ciałem. Jedziemy, głowa do góry, nie patrz się na dół. Po co ty go zdejmujesz z dalekiej odległości?
On się przytula.
Ej, ej! No ale przytula się i brudzi mi konia przy okazji.
Galop, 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 galop.
Koń twój skacze.
Tak jak sobie do końca to podprowadź.
I czekaj teraz, czekaj, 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 o tak.
A to mi się nie podoba. Nie, nie jest w jego typie.
O Jezu!
Dobrze, dobrze, o to chodzi.
Jest!
Zostaw moje siodło, weź.
O to chodzi. Świetnie, jeszcze raz.
Pięknie!
O to chodzi.
Widziałeś, co zrobił teraz?
Widziałaś, jak się wyciągnął?
Aniu, powiedz, co na ten temat sądzisz.
Ja na ten temat to już chyba nic nie sądzę.
Widziałaś, jak się wyciągnął?
Moje dziecko to jest,
Dobrze, tak masz podprowadzić go.
Nie do zdarcia.
jak to się nazywa?
<laughs> Kamikadze.
Taki próbny.
Chwileczka, spokojnie, podprowadź.
Tester.
No.
Dobra, jeszcze raz.
Właśnie on, nie wiem, ale on się skakać daleko.
Jeszcze raz. Anka, stań tutaj trochę.
Anka, stań, łap dziecko.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Galopuj, galopuj, galopuj. Ale jeszcze raz, tylko pchaj łydą do końca. Ty cały czas czekasz, patrzysz się na tą przeszkodę.
Widzisz, Asek, co tu się dzieje?
Będziemy tak skakać, wiesz o tym?
Ja to bym chyba umarła, gdyby się skoczył.
Na wiosnę będziemy tak skakać.
Znaczy Asek to...
Znaczy wyżej chyba.
On to może i skoczy, ale ja to nie sądzę.
Mój to skocz.
Podejrzewam, że i ty skoczysz, tylko nie wiem, kto pierwszy.
Galop, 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 galop. I zostaw go, zostaw go, zostaw go.
Chyba on jest już zmęczony.
Bardzo ładnie.
Ale i tak jest niesamowite.
Patyczek, ostatni skok zrobimy.
Za każdym razem.
Zawahał się znowu.
Ostatni skok zrobimy, a teraz na bacie. Daj mu na skoku bata, stacjonatę tylko skoczymy.
Na skoku? Nie, spokojnie.
Na skoku bata mu sprzedaj.
Mhm.
Proszę, jedziemy szybciutko.
Czekaj,
Jedziemy. Ja muszę uciekać. Ania, stań tu bliżej.
Jedź łyda, jedź łyda, galopuj, galopuj, galopuj do przodu. Pod jednej ręki, szybko. Dobrze, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tak samo z baciorem. Tak samo z baciorem. Galopuj, tutaj bata mu sprzedaj, sprzedaj mu bata. I na łyda. Dobra, jeszcze raz.
Szalona. Tu rejta, tu bat, tu coś.
To jest piękne właśnie, ja na to czekam.
Galop, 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 nie zwalniaj. I dodaj kita, mocna kita. Dobrze, wystarczy.
To teraz, czy nie?
No co ty, nie.
Dobra, to jeszcze okres skoczymy. Na pożegnanie.
Dobra, to jeszcze co?
Baciora.
Ja się.
Dobra, wystarczy. Ja uciekam.